Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Knurzysko. Odpowiadam na pytanie. Czy blondwłosa Karolina Z. spędzi resztę życia przy Dominiku W. w połowie Irlandczyku? Czy blondwłosa Karolina Z. spędzi resztę życia przy Dominiku W. w połowie Irlandczyku? Pyta Knurzysko. Czy Karolina spędzi resztę życia przy Dominiku W? Mhm. Mhm. E, tak, finalnie jest oczywiście taka możliwość, natomiast e, tutaj <laughs> no, jest karta Słońca, to jest e, zawsze taki no, najpozytywniejszy sygnał dla mnie, tak? Czyli no, jest ta karta Słońca jak najbardziej. Um, los będzie sprzyjał, los będzie sprzyjał, aczkolwiek no, tu może być też taka sinusoida, no tak jak w życiu po prostu, tak? Czy spędzi resztę życia przy Dominiku W? Co jest na tak as kielichów? No as kielichów mówi o takich motylkach w brzuchu, mówi o takiej, o zakochaniu, tak? O nowych początkach, o narodzinach, o narodzinach uczucia, o narodzinach dziecka, idei, jakiejś koncepcji, o czymś nowym, tak? O takim nowym, świeżym, pięknym, em, pięknej drodze, wędrówce, tak? Coś nowego, tak? Idę w nowe. Em, czyli, no cóż, może to być po prostu jakby mm, początek, tak, nowego życia, tego właśnie e, z tym człowiekiem. Początek, e, nawet jeżeli już na przykład, nie wiem, są jakiś czas razem, powiedzmy, tak, to może być kompletnie zmiana i nowy początek, nowa jakość i komfort e, życia, tak, i, i życia razem. No ale również nie zapominajmy, może to być e, początek nowego uczucia innego, tak? Ale to już tak powiedzmy gdzieś tam z tyłu głowy tylko miejmy, tak? Bo naprawdę as kielichów to jest piękna karta. Mówi o zakochaniu, zauroczeniu, mówi o tym, że no, czujemy się naprawdę jak, jak ryba w wodzie przy tej osobie. Co jest na nie? Karta Wisielca. Karta Wisielca w pozycji właściwej mówi o zmianie perspektywy, o tym, że jakby patrzenie z tego punktu, z takiej perspektywy z, z jakiej patrzymy, tak, z jakiej to robimy, no nie jest do końca właściwe. No i tutaj właśnie poprzeszkadzać może w pewnym sensie em, brak jakby umiejętności dostosowania się do sytuacji, brak umiejętności e, no, zmiany tej perspektywy, tak? Że ktoś tutaj po prostu mm, no nie, nie, nie umie spojrzeć, może nie umieć, nie potrafić spojrzeć z, na sytuację, którą pytamy z innego punktu widzenia, tak? E, tylko po prostu przy swoim jakby, tak, e, trzyma się swojego, a nie może spojrzeć, nie potrafi spojrzeć z innego punktu widzenia, tak? No to, to może poprzeszkadzać. Także należałoby dopuszczać em, tutaj możliwości, e, jeżeli chodzi o panią Karolinę i pana Dominika, dopuszczać możliwości również też, również innej perspektywy, innego podejścia po prostu drugiego człowieka, tak? Bo podejścia mogą być różne. No i karta rady to jest rycerz kielichów. Rycerz kielichów generalnie mówi o powrotach do przeszłości. Mówi o powrotach do spraw, które wydawałoby się, że już są zamknięte, są za nami, no a jednak tutaj jakiś powrót jest. I cóż, karta rada jako rycerz kielichów mówi o tym, e, po prostu powróć do tego pytania i powróć do tej jakby opcji jakby tak za jakiś czas, że teraz to nie jest do końca odpowiedni czas na zadanie tego pytania, bo jeszcze być może nie zostały po prostu e, podjęte pewne kroki, decyzje, jeżeli chodzi o tą dwójkę. E, no i karty no, no jakby no nie chcą e, namawiać, tak, do czegoś, nie chcą wska- wskazywać takiej drogi, która gdzieś tam, no jednak wskazywać de- de- decyzji, tak, która jednak powinna być podjęta przez po prostu, no, te osoby. Czyli rycerz kielichów mówi albo powróć do tej opcji, powróć do tego pytania za jakiś czas, wtedy to będzie odpowiednie, no albo może też mówić o tym, że będzie powrót do czegoś, na przykład jeżeli były jakieś zachowania w przeszłości, tak, tutaj w tej relacji um, były jakieś zachowania inne niż teraz, były jakieś działania inne niż teraz, to może być do nich powrót, tak, czyli powrót do czegoś, co by się wyd... Karta rada. Powróć do tego, po, ale powróć również do czegoś, co gdzieś tam kiedyś było i było dobre, no ale z jakiegoś powodu już tego nie ma, tak? Tak to wygląda. No i dołożyłam sobie jeszcze kilka kart, żeby to interpretować, gdyż no bardzo przewrotnie odpowiadają tutaj karty. I mamy tak, siódemkę denarów. Siódemka denarów to jest karta mówiąca o cierpliwości, o tym, że należy się uzbroić w cierpliwość, bo już ziarenko zostało, czy też zostanie zasiane, no ale na wyniki tego, na plon, no trzeba będzie troszeczkę poczekać. Także prośba o cierpliwość, ale to nie jest zła karta, tylko prośba o cierpliwość.
Dalej, Królowa Mieczy. Królowa Mieczy bardzo często mi mówi o teściowej, o matce, tak, mężczyzny, z którym się jest na przykład, ale niekoniecznie, może mówić po prostu o mądrej kobiecie, tak, bo Królowa Mieczy to jest kobieta zazwyczaj, tak, która kieruje się rozsądkiem, ona tutaj nie emocje, nie mm, impulsywne działanie, ale rozsądek, idzie przez pryzmaty rozsądku, intelektu, logicznego myślenia, tak, twardych danych i taka kobieta gdzieś tam będzie miała wpływ według kart właśnie na tutaj dalszy los, na dalszy bieg zdarzeń, na to, czy, czy ta reszta życia jakby będzie spędzona przy tym człowieku. Ale również <laughs> Królowa Mieczy mówi o tym, radzi tej dwójce, żeby kierować się rozsądkiem, żeby przemyśleć wszystko dokładnie i mądrze działać, bo to jest jakby klucz, tak? Mądre działanie. Dalej mamy kartę umiarkowania, czyli no ustabilizowanie sytuacji, gdzieś tam wszystko się stabilizuje, normuje, tak? Ustabilizowanie emocji, no ale nic na razie się jeszcze nie zmienia. Czyli cierpliwość, mądre działanie, no ale na razie nie ma rozwoju, na razie nic się nie zmienia, jest dalej troszeczkę taka niewiadoma. Ale już tak naprawdę od tego momentu zaczyna się naprawdę, zaczyna się bardzo dobry czas według kart. I ja czuję, że ten rycerz kielichów właśnie o tym mówi, że <sighs> pozwól, ażeby te wydarzenia się zrealizowały. Pozwól nauczyć się tej dwójce i podjąć, e, nauczyć się pewnych rzeczy, które są niezbędne tej dwójce, tak? I podjąć pewne decyzje, które są bardzo ważne i wtedy powróć do tego pytania, a odpowiedź będzie jakby znana, tak? Dziesiątka kielichów, karta rodziny. To jest karta rodziny, przepiękna karta rodziny, karta spokoju, rodzinnego ciepła, spędzania życia razem jak najbardziej. Tutaj są rodzice, dzieci, tak, pies, kielichy, <laughs> wszystko dom. Tutaj jest karta po prostu rodziny. I tak też właśnie karty mówią, że to, jeżeli przejdą, jak najbardziej. Dokładnie to, o co Pan pyta, tak? Dokładnie to, o co pytamy. Dziewiątka kielichów, dwójka denarów i karta słońca. Ale warto pamiętać, żeby nie nakładać maski, nie udawać kogoś, kim się nie jest, bo to nie ma sensu, to i tak wyjdzie i będzie ogromnym negatywem. Po prostu pokazać swoją prawdziwą twarz, nie wstydzić się siebie samego, siebie samej. Dziewiątka kielichów, karta maska, nie nakładaj maski, bo to się nie opłaca. Po prostu pokaż siebie, a będziesz kochana, będziesz kochany. Dalej dwójka denarów, wybór, no i ciągły wybór. Tu ktoś tak jakby nie wierzył w siebie, tak? Dwójka denarów, czy iść w te, czy we w te, co robić, w prawo czy w lewo, jaką decyzję podjąć i tutaj jest ta trudność, czy pokazać swoją, swoje prawdziwe oblicze, obnażyć się przed tym drugim człowiekiem, czy nie. No ale finalnie karta słońca, czyli naprawdę najpiękniejsza karta, jaka mi wychodzi w tarocie. Ja zawsze o tym mówię, że ja z kartą słońca nie dyskutuję. Jeżeli ona wyszła, to znaczy, że po prostu, no, miała wyjść, tak? Jeżeli pokazuje mi się karta Słońca, to ja wiem, że mimo tych wszystkich perturbacji i przeszkód finalnie będzie naprawdę cudownie. Bo karta Słońca mówi o spełnionych marzeniach, o spełnionych życzeniach, o zrealizowanych planach, o tym, że cały wszechświat sprzyja, że los otula nas swoim po prostu mm, wsparciem i ciepłem i ta karta Słońca rozświetla wszystko, tak? Wszystkie tunele jakieś, wszystkie zakamarki i tutaj się spełniają marzenia. Czyli tutaj się spełniają marzenia, tak? Czyli według kart, czy blondwłosa Karolina Z spędzi resztę życia przy Dominiku W w połowie Irlandczyku? Według kart jest na to ogromna szansa, naprawdę przeogromna, bo Słońce właśnie o tym mówi. To jest cudowna energia rodziny, wsparcia, piękna jak najbardziej. Tylko tak jak powiedziałam, oni muszą po prostu tutaj przejść pewne lekcje i pewne decyzje podjąć, ażeby to się zrealizowało. No tak to wygląda. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze. E, mm, Knurzyskowi, e, pani Karoli, mm, pani Karolinie, tak, i, i panu e, Dominikowi. Życzę, ażeby to wszystko się jak najszybciej, jak najpiękniej zrealizowało i żeby ta karta Słońca po prostu była wciąż obecna w życiu. Dziękuję bardzo za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.